Halo, halo, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zrobię dziś dla Was czytanie, przekaz, horoskop na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam serdecznie osoby spod znaku wagi na horoskop na listopad dwa tysiące dwudziestego roku. Pamiętajcie, szanowni Państwo, że to czytanie jest czytaniem ogólnym, więc może, ale nie musi pasować do Waszej sytuacji, więc tylko te informacje bierzcie do siebie, które mogą być dla Was przydatne, pożyteczne. Dobrze. Zapraszam bardzo serdecznie i czytanie dla osób spod znaku wagi. Waga, listopad. Pokażcie kartę. Horoskop listopad, waga. I przechodzimy do czytania. Wchodzicie z energią, o właśnie, ta karta Wam wypadła jako pierwsza. As denarów, czyli tutaj coś jest ważne. Karty pokazują, wchodzicie z energią finansów, pracy. Być może niektórzy z Was będą mieli stabilną sytuację finansową. Być może Was los odmieni się na lepsze. Do tej pory może mieliście gorszą sytuację finansową. Ta karta mówi zmiana. Zmiana od losu na lepsze pod względem finansowym. Nowa praca, nowe możliwości, nowe perspektywy. Również to jest karta, która mówi o domu, o domu, o mieszkaniu. Być może niektórzy z Was otrzymają swoje własne M cztery. Być może ukończycie budowę domu, być może dostaniecie klucze do nowego mieszkania, być może sfinalizujecie transakcję kupna-sprzedaży, tak? Tak tutaj się bardzo mocno u Was pokazuje. Wszelkiego rodzaju sprawy też domowe, domowe, rodzinne, wszystko co związane z domem. Praca i finanse, moi drodzy, bardzo ładnie. Karta cesarzowej mówi o tym, że ona mówi o bardzo dobrych prognozach finansowych, więc faktycznie ja myślę, że dla osób, które szukały pracy, które miały problemy finansowe, to wszystko u Was się rozwiąże na pozytywne rzeczy, czyli ta praca u Was będzie, ta stabilizacja finansowa będzie. Niektórzy z Was może nawet podejmą decyzję w temacie nowego biznesu, swojego własnego biznesu albo poszerzenia, być może nawet jeżeli prowadzicie biznes, no to być może będziecie coś poszerzać, coś rozszerzać, coś dopisywać w C I D G. Tak też może, tak, tak, tak też, moi drodzy, może być. Dla osób, które szukają pracy poprzez kobietę, uda Wam się pracę znaleźć. Uczuciowo, emocjonalnie stoicie przed jakimś dylematem, przed podjęciem decyzji, moi drodzy. Niektórzy z Was może są, może są w związku Może przy, może, przy waszym, może w waszym sercu są dwie osoby i będziecie musieli podjąć decyzję, kogo wybrać. Czy tego partnera, z którym spędziliście dłuższy czas, czy tą osobę, która pojawiła się w waszym życiu niedawno. Stoicie przed dylematem, przed podjęciem decyzji. Tutaj takie sprawy romansowe, sprawy zakochania, zauroczenia tutaj pokazują się bardzo mocno. Niektórzy z Was też, moi drodzy, może tak być, że jakoś tutaj pokazują się oświadczyny, podjęcie decyzji konkretnej, legalizacja związku w pewnym sensie, tak? Też to tutaj się pokazuje. Dla stałych par, dla osób, które są w stałych związkach, karty pokazują fajna miłość, fajne uczucie, dużo miłości u Was jest, dużo takiego dogadywania się między sobą w tej karcie. Karta Kochankowie, ona zazwyczaj mówi o tym, że człowiek stoi na rozdrożu, człowiek stoi przed podjęciem jakiejś decyzji, to jest karta um, osób zakochanych, to jest karta osób, które są w romansie i tak dalej. Ale w tej talii tak nie do końca jest. Um, ta karta w tej talii mówi o tym, że ktoś już w pewien, w pewien sposób dokonał wyboru i ktoś w tym wyborze, ktoś dokonując tego wyboru czuje się spełniony i szczęśliwy. Tak może być, moi drodzy, czyli troszkę takie masło maślane wyszło. Dla osób, które są w stałych związkach, karty pokazują fajne, stałe uczucie, dogadujecie się, jest Wam miło, mile spędzacie czas, miłość jest, czujecie się zauroczeni sobą, przeżywacie na nowo tą miłość, jest fajnie. Dla osób, które szukają kogoś do związku, karty pokazują, pokazuje się romans, pokazuje się jakaś przygoda w Waszym życiu, ale też może być coś takiego, że niektórzy z Was, tak jak powiedziałam na początku, mogą znaleźć się w takiej sytuacji, że będziecie musieli dokonać wyboru pomiędzy dwiema osobami, kogo wybrać, do kogo Wasze serce bardziej zabije. Jeśli chodzi o kontakt międzyludzki, karty pokazują, że bardziej będziecie tacy wycofani na te kontakty międzyludzkie. Komunikacja, komunikacja, wszystko co związane z komunikacją jest bardzo mocno u Was w utrudnieniu. Mogą do Was ludzie dzwonić, pisać, a Wam po prostu nie będzie się chciało z nikim rozmawiać, bo Wy będziecie mieli w głowie jakiś problem, jakąś sprawę do rozwiązania, do przemyślenia. Dla osób, które, tak jak mówiłam wcześniej, będą chciały poszerzyć zakres swojej działalności, to może troszeczkę być w utrudnieniu. Tak tutaj się pokazuje. Moi drodzy, cóż mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Ja myślę, że jakieś takie Stare sprawy, wywlekanie starych spraw, starych ran, rozdrapywanie przeszłości, to do Was przychodzi w pewnym momencie. Jakaś stara sprawa, odnowi się coś starego, o czym zapomnieliście, o czym już nie myślicie i to coś się tutaj odnowi. To może być jakaś sprawa administracyjno-prawno-sądowo-urzędowa. To mogą być też jakieś dylematy uczuciowe, to może być też jakieś poczucie zranienia, oszukania, wykorzystania, poczucie zdrady. Może być też tak, że może odkryjecie romans, dowiecie się, że byliście przez wiele lat w stałym związku zdradzani. Rozdrapywanie starych ran, tkwienie w bólu, w przeszłości, w cierpieniu, w smutku, w apatii, w rozżaleniu, dużo żalu. Wy będziecie musieli coś przemyśleć. Karty pokazują, będziecie musieli coś. Nie będziecie musieli. Przydałoby się, żebyście coś przemyśleli i wy to przemyśl, i Wam się to uda przemyśleć w karcie trójki buław. Bo ta karta mówi, że w pewnym momencie odwracacie się już plecami do, do tego, co Wam nie służy, do tej osoby, do tego kogoś, kto Wam nie służy i wypat-, wypatrujecie przyszłości, wypatrujecie szczęścia, yy, tworzycie sobie jakieś plany w głowie i zaczynacie je realizować. Więc ja myślę, że w pewnym momencie listopad może być trudnym dla Was miesiącem, bo tutaj jakieś stare sprawy, problematyczne sprawy mogą pojawić się, ale Wy sobie z tym szybciutko poradzicie. I rada dla Was jest, nie wchodźcie w konflikty z nikim, nie kłóćcie się w listopadzie, nie używajcie nieprzyjemnych słów, nie popychajcie nikogo, nie doprowadźcie, nie pozwólcie, żeby doszło do rękoczynów. Tu się pokazują straszne konflikty, kłótnia, to mogą być też konflikty wewnętrzne w Was. Chociaż ta karta bardziej mówi o takiej prawdziwej kłótni, o takiej złości, o agresji, o frustracji, o denerwowaniu się, ale też może mówić o tym, że te konflikty mogą być w Was, moi drodzy. Wylosuję jeszcze dla Was kartę Słowa dla duszy na listopad. Taka afirmacyjna karta. Dobrze, poproszę o kartę dla osób spod znaku wagi na listopad. Nieustannie otwierają się przede mną nowe możliwości. Moja przyszłość jest jasna i dobra. No super, Twoja przyszłość jest jasna i dobra i te możliwości przed Tobą będą się otwierać, tylko myśl pozytywnie, moja droga Wago. Tyle dla Was ode mnie na listopad. Ja Wam życzę samych cudowności, dużo szczęścia, dużo radości, dużo zdrowia, żeby Wasze plany, żeby Wasze marzenia realizowały się, moje drogie wagi. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia, pa!